Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak ulepić zajączka z marchewką. Dokładny opis narzędzi, jak i kolorów, jakie będę używać, znajdziecie w opisie pod filmem. I zaczynam od brązowej kuleczki i od białej. Białą sobie rozpłaszczam, sobie wydłużam lekko. Biorę końcówkę od pędzelka i robię wgłębienie z dołu i z góry. Biorę kopytko, drobne tutaj takie nacięcie. Teraz zrobię oczy. Oczy robię z białej kuleczki, niebieskiej, czarnej i czterech malutkich białych. Biorę końcówkę od pędzelka i robię wgłębienie. Leciutko kuleczkę sobie wałkuję. Można sobie pomóc wykałaczką, żeby wyrównać. Następnie na to niebieską, taką dość sporą niebieską. Najpierw ją spłaszczam i przyklejam tak na niemal całe białe, tak żeby tylko malutka część wystawała. Na to przyklejam całkiem też sporej wielkości czarną, również ją troszkę rozwałkowuję, spłaszczam i teraz przyklejam cztery malutkie białe. I tak jedna biała idzie tutaj, również ją spłaszczam. Druga idzie nieco poniżej, a dwie ostatnie idą tutaj. Natomiast drugie oczko będzie zamknięte. Z takiej czarnej kluseczki robię drugie oko. Następnie zrobię brwi. Drugie mogę trochę wyżej. Następnie zrobię nos. Nosek robię z takiej malutkiej różowej i naklejam tutaj. Teraz zrobię usta, biorę kopytko, wygładzam. Następnie zrobię dwa ząbki. Biorę taką małą kuleczkę białej i przyklejam ją tutaj, właśnie w tym miejscu. Biorę kopytko i przecinam ją na takie dwa ząbki. Lekko spłaszczam, wyrównuję.
Biorę różową kuleczkę.
Z jednej i z drugiej strony, z jednej i z drugiej strony. Następnie zrobię mu tułów. Ponownie biorę brązową kuleczkę, tworzę z niej taką łezkę. Na dole można sobie spłaszczyć. Lekko sobie można odchylić. Teraz zrobię biały brzeg. Biorę białą kuleczkę, spłaszczam ją, rozciągam i przyklejam sobie tutaj. Biorę kopytko. Z brązowych kuleczek robię rączki i nóżki. Zaczynam od tych większych, czyli od nóżek. Następnie tą grubszą część spłaszczam, odchylam, tak żeby tu naklejem lekko odstawała i tutaj sobie ładnie posuwistym ruchem, tak żeby nam się ładnie scaliło. Teraz zrobię rączki. Rączki robię z takich kluseczek i to są moje prawie gotowe rączki. Na razie jednak ich nie przyklejam. I na razie odstawiamy. Przykleję je na marchewkę, którą za chwilę zrobimy. Marchewkę oczywiście robię z pomarańczowej i z czterech zielonych. Ja ją sobie tak lekko pozaginam. Później zrobimy do niej nacięcia. Wcześniej jednak zrobimy jej listki, czyli z zielonej robię ponownie taki kształt, który spłaszczam w palcach. Biorę wykałaczkę i robię tu
Nacięcie. Jedną i w drugą stronę. Tak wyglądają moje listki. A marchewkę przyczepiam tutaj. Tutaj, żeby zajączek trzymał. Teraz ponownie biorę kopytko, wgłębienia i robię tu takie. Teraz przyczepiam rączki.
Teraz biorę kopytko i zrobię nacięcia. A więc po prostu takie malutkie paluszki. Następnie zrobię mu ogonek. Ogonek robię z brązowej i z białej. Robię takie małe łezki i przyklejam białą do brązowej. Delikatnie spłaszczam, odginam tę stronę i przyklejam z tyłu. I dopiero po naklejeniu, i dopiero po naklejeniu robię drobne nacięcia kopytkiem w różną stronę.
Głowę.
Następnie doczepiam. Uszy robię z brązowej kuleczki i różowej. Następnie spłaszczam. Z różowych robię kluseczki i naklejam je tutaj. Rozpłaszczam. I tak powstaje jedno uszko i drugie uszko. Następnie biorę kopytko, tą drugą stronę i obklejam. Wyciągam. Tutaj ładnie sklejam. Tutaj również. I moje pierwsze ucho jest gotowe. I przyklejam jedno uszko tutaj, wyrównuję. Ostatnie co robię, to włoski tutaj na górze z brązowego. Robię łezkę, przyklejam ją pomiędzy uszy, biorę kopytko. Mój zajączek z marcheweczką jest już gotowy. Tak prezentuje się on z przodu i z tyłu, z boku. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia.